Legia Warszawa! Legia Warszawa!
Od przyszłego roku, od wiosny, rundę wiosenną będzie Głowienka mogła już rozgrywać na własnym obiekcie. Także myślę, że i zaplecze, a szczególnie murawa, główna płyta i boisko treningowe w 100% spełniły oczekiwania.
Numer 12 Szczęsny Maciej, ósemka Dźwigała Dariusz, dziesiątka Śliwowski Maciej, szóstka Lewandowski Grzegorz, piątka Jałocha Marcin, dziewiątka Surma Łukasz, siódemka Pisz Leszek, dwójka Wacek Tomasz, 17 Wacek Karol, czwórka Bodzioch Janusz, 11 Czernych Ryszard, 15 Juszkiewicz Marcin, 16 Krajewski Mateusz, trójka Frys Patryk.
Dzisiaj odbyło się oficjalne otwarcie stadionu piłkarskiego w Głowience, tak długo oczekiwanego przez mieszkańców, jak i Ludowy Klub Sportowy Głowienka, który długo czekał na swój nowy stadion, bowiem od 2018 roku rozgrywał mecze na stadionach innych zlokalizowanych na terenie gminy.
Myślę, że będzie on godnie służył naszym nie tylko Ludowemu Klubowi Sportowemu, który zrzesza aktualnie ponad 70 zawodników, ale i mieszkańcom naszej miejscowości, gminy Miejsce Piastowe. Myślę, że to jest obiekt, którym się możemy pochwalić. No i od początku rundy wiosennej będziemy tutaj godnie na nim, będziemy godnie tutaj rozgrywać swoje spotkania i reprezentować.